Witam w moim artystycznym nieładzie, ale jak przyjdzie taki okres, to znowu to wszystko ogarnę. Taka moja natura, jak już coś mnie irytuje, to muszę to posprzątać, ale ogólnie lubię taki nieład, bo mniej więcej wiem wszystko, gdzie jestem. Dzisiaj powinien być trening, ale jestem tak jeszcze styrany, że wolę ten dzień poświęcić na kolejną dobrą regenerację. A w związku z tym zrobimy coś innego, bardziej pożytecznego. Też możemy o, o, ubrać okulary, żeby być, wyglądać tu bardziej poważnie. Ostatnio słyszałem, jak pani reżyser w radiu wypowiadała się, że zaczynała w takich latach, gdzie ten zawód u kobiet niezbyt był poważany i musiała się ubierać bardziej poważnie albo jak mężczyzna, żeby wzbudzać tam szacunek u operatorów czy naświetlaczy i tam innych ludzi, którzy pracują w, w tym, w tym biznesie. Ale wracając do tematu, jestem niezmiernie e, szczęśliwy, bo okazało się, że seria e, tomów e, Jo Nesbø, bohatera Harry'ego Hole, detektywa, który miałem już dziesięć. Myślałem, że to jest koniec, tylko kończę tą dziesiątą, policja. I teraz spoiler. <laughs> Jak jest to przed wami, to nie słuchajcie. W dziesiątej części tak mnie autor nabrał, że dwa razy myślałem, że główny bohater umiera, albo jest już jego pogrzeb, albo ten. I dwa razy tak świetnie to opisał, <laughs> że to jednak nie on, tylko ktoś inny. No po prostu rewelacja. I tam było taki jeszcze też problem, że był taki dość zwyrodnialec, on się nazywał Valerii. Yeah, wróć Valerii, pozdrowienia z pracy. Eee, ale zapomniałem, nie Valerii, tylko Valenti, o, Valenti, jak świętego Walentego, no totalny psychopata. I nie złapali go, złapali takiego też drugiego przestępcę, który... E, to wasz też kolejny spoiler, może wam z, za, zaciekawię do tego opowiadania, bo także policjant był homoseksualistą, ukrywał się, miał tam jakiś związek i zabili mu jego miłość. I on później tą miłość przeradza w nienawiść i zemstę i, i się mści na, na policjantach. I to rozwiązują, a nasz y, psychopatyczny morderca, który uciekł z zakładu, czyli ten Valenti, pozostaje y, wciąż na wolności. Tak się kończy dziesiąta część. I mówię, kurde, mam od jeden do dziesięciu miał, myślę sobie, to jeszcze nie koniec. I dobrze, poszukałem. Też pozdrawiam youtubera, który mi napisał, że czyta y, Nóż bodajże. I ja mówię, kurczę, noża nie przerabiałem. Sprawdzam sobie te wszystkie tytuły, bo jeszcze oprócz tego Jo Nesbø czytałem cztery osobne książki, a to jest cała seria właśnie z tym detektywem.
I okazało się, że jeszcze jest jedenasta i dwunasta napisana. I ta dwunasta właśnie... Gdzie mam tą dwunastę? Już cię szukam. Bo jedenastka jest Pragnienie. Teraz obecnie zacząłem inną książkę i ją skończę. Był bardzo ciekawy tytuł, mnie zainteresował, ale też okazuje się taki trochę kryminał na dwuwątkowy. Ogarniam go, to to zajmie mi na pewno parę dni. A później wrócę właśnie do naszego głównego bohatera. Jedenasta część. A patrzcie, nie widzę tej dwunastej. Kurczę, ślepy jestem. Czy on jest był nóż, dwunasta, dwunasta część. O, właśnie tą, ten znajomy z YouTube'a, co mi pisał komentarz, właśnie przerabia. Spytałem się go, czy, czy, czy to już kończy, czy zaczął po prostu od ostatniej pomyłkowo, bo pamiętam, jak byłem, miałem Harlana Cobena i Marlon Bolitar, to akurat właśnie nie jechałem po kolei. Chociaż i tak to było dość przyjemne, ale wiadomo, po kolei jest lepiej, bo wiemy ten ciąg zdarzeń, co się tam dzieje. Ale zanim to wszystko chciałem ogarnąć, to kolega z pracy, którego serdecznie pozdrawiam, bardzo rzetelny mężczyzna i kurczę, na rowerze śmiga tyle kilometrów i ma już swoje lata, a nie jednego młodego by prześcignął. Józek, pozdrowienia dla ciebie. I polecił mi książkę Ki-, Kir Bułyczów, sorry, Kir Bułyczów. I to jest Przełęcz Osada. I właśnie czytałem, że to jest najlepsza książka jego science fiction. I niestety w audiobookach nie mogę ją znaleźć. Ale co daje mi pole do manewru i fajny projekt znowu zrobienie. Spróbujemy ją przeczytać i nagrać i stworzyć własny audiobook. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie i czy to nam wyjdzie. Tu jest podane, że siedem godzin się to by słuchało. siedem godzin czytało, no to zobaczymy, no. W sumie parę dni powinien to przerobić, ale z moją dysleksją i umiejętnością czytania to <laughs> może się przedłużyć. Ale dobry projekt by był. Tak więc może na kanale za jakiś czas się pojawi ten audiobook, bo jak wiadomo już próbowałem z jednym Wspaniałe Stulecie i utknąłem na którymś rozdziale. Może też to kiedyś dokończę. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak więc zobaczymy. Jak macie jakieś ciekawe książki, właśnie, czy należycie, mam tam mało znajomych. Świetna strona, lubię czytać. Tam możemy właśnie zaznaczać nasze książki, pisać opinie, oceniać tą stronę. Jest rewelacyjna, wam powiem. Ja na razie tylko mam sto osiemdziesiąt parę pozycji, o ile dobrze pamiętam, no sto osiemdziesiąt osiem. Powoli zbieram, zbliżam się do dwusetki.
Tak więc mnóstwo jeszcze książek przede mną. Chciałem uciec science fiction trochę, bo kryminały spoko, ale tak dużo tej czarnej, czarnej mocy tam to, to też niekiedy nie, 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 nie za fajnie. Myślałem właśnie, jak skończę te, to w Hobbita mam już przerobionego, Władcę Pierścieni, ale naszego polskiego pisarza, który teraz powstają też na Netflixie, druga część e, serialu, chyba wiecie, o kim mówię, Wiedźmin, przerobić ten temat, albo też myślałem Gra o Tron, kolega mi też polecał. Tam jest ponoć taka ciekawostka, że nie leci to odcinkowo, tylko jest cała jedna książka o jednym bohaterze, później o drugim. To musi być bardzo ciekawe. Też postaram się to zdobyć. Dobrze, ja się z wami żegnam i będę się zabierał do nagrania tego audiobooka. Ale tym razem nie będę po części, tylko wstawię, jak już będę miał całość. To też będzie lepsza motywacja. No i oczywiście z tymi audiobookami to wam polecam stronę Chomikuj. Świetnie się sprawdza, wykupiłem sobie kolejne giga i można prawie wszystko sobie tam wyszukać i ściągnąć. Czy P D F-a, jak teraz ściągnę właśnie sobie też P D F-a z tej książki rosyjskiego pi-, pisarza. Ej, no i niestety mamy problem, bo tego P D F-a to nie było tak łatwo ściągnąć. Za czwartym razem mi się udało, ale dwieście stron tylko, a ona ma ponad czterysta. No będę musiał z Józkiem pogadać, żeby pożyczyć tą książkę. No nie wiem, jakoś to rozwiążemy. We will see. Trzymajcie się, serwus.